Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek. Tak tutaj było o tych porażkach i o tej sile wyższej. I mnie się wydaje, że dla mnie tą siłą wyższą to były najpierw te moje porażki, że ile razy się nie napiłem, to zawsze coś tam się stało, nie? I w końcu zaczęło coś tam do mnie dochodzić, że <clears throat> to po alkoholu po prostu się taki robię, że wyrzucają mnie ze szkoły, że tam coś narozrabiałem, że budziłem się w jakichś dziwnych miejscach. Pamiętam, <laughs> raz się obudziłem w krzakach i się nie mogłem ruszać, a obok leżało jajko sadzone, nie? <laughs> I okazało się, że wyskoczyłem z internatu od dziewczyn, zasnąłem w tych krzakach i tam to jajko mi się zwróciło, nie? I oczywiście zanim to nastąpiło, to musiało jeszcze tam wiele innych rzeczy przejść, wiele, wiele lat w więzieniu. Po wyjściu znowu o mało co bym nie wylądował w więzieniu. No i wreszcie pamiętam, pani doktor mi powiedziała, żebym poszedł i zobaczył taki meeting. No i jak zobaczyłem, tak zostałem. I okazało się, że dla mnie no, tą siłą wyższą dzisiaj to jest chyba ten meeting, nie? Że jak ja już zrobię wszystko, te swoje sugestie, czyli pomodlę się rano o tą swoją trzeźwość, chociaż modlę się, raczej dziękuję, nie? Zawsze zapominam pomodlić się o tą trzeźwość, nie? Ale modlę się po prostu dziękując, bo tak naprawdę wszystko mam, tylko nieraz tymi myślami, tak jak dzisiaj te słońce wyszło, ja grałem na gitarze pod kościołem na Bielanach i mnie od razu nagle się przeniosłem, metamorfoza, że jestem już nad morzem, że już gram tam w swoich dębkach, tutaj to wszystko wesoło i <laughs> przyjechałem do domu i mówię do swojej Madzi, mówię, no dzisiaj ładny wieczór będzie, może na piwo byśmy poszli, nie? Ona mówi, coś ty zwariował, czy co? Ja mówię, no widzisz, z tobą nawet na piwo nie można iść.
No i mówię sobie, trzeba jednak jechać na ten meeting, bo słuchajcie, ja wszystkie <laughs> jakieś wyrzucenia, jakieś poważniejsze historie to zawsze miałem na początku wiosny, nie? Jak te słoneczko wychodziło, to się te pubiki nad Wisłą zapełniały, te inne miejsca. I ten, no i ja też. I po prostu nie dziwię się, że mi to zostało. To jest taki okres szczególnie dla mnie ważny. No i ja wtedy, jak to się mówi, mam te narzędzia i po prostu z nich korzystam, nie? Zamiast iść dzisiaj do pubu i posłuchać muzyki, to wolałem przyjść tutaj i po prostu powiedzieć o tym, o tych swoich stanach. I to jest dla mnie ta siła wyższa, nie? Ale ja jestem tym alkoholikiem, co wierzy w Boga. No i dla mnie to jest to tą siłą większą, wyższą i najwyższą to jest ten miłujący Bóg, który daje mi szansę codziennie jeszcze przeżyć ten jeden dzień i daje mi nieraz takie chwile, że ja po prostu nie jestem w stanie udźwignąć tego, no, tych radości po prostu. Nie? Nieraz mi się wydaje, że wszystko jest do bani, a to wystarczy, że ze mną jest trochę lepiej i ja na to inaczej patrzę. Nie? I powiem wam szczerze, że gdyby nie wiara w Boga, nie w siłę wyższą, czy tam większą, nie, czy jaką, czy w grupę, tylko wiara w Boga, jakkolwiek go nie pojmuję, jakkolwiek go nie rozumiem, no to mnie by już nie było, nie? Ale ponieważ tam w jakichś różnych religiach mówią, że się tam, że nie ja sobie dawałem życie i ja nie będę sobie odbierał, no to ja się po prostu wam powiem, czy to tego boję, czy po prostu uważam, że to nie wolno żartować z tym i może dzięki temu żyję. Nie? Ciężko by było naprawdę oprzeć się tylko na, żeby siła wyższa, czy tam większa, czy była dla mnie w grupie, nie? Ja muszę mieć jakieś szczątki tej wiary chociaż, nie? Żeby wierzyć, że coś tam jest po tej śmierci i Bo tak to ja bym, no ja miałem kilka razy na trzeźwo, czy po pijanemu takie okresy, że ja bym po prostu już powiedział, dobra, dosyć tam. Cześć wam, gaszę światło i mnie nie ma. Nie? A tu okazuje się, że trzeba żyć do końca i nie ja sobie dałem te życie i nie ja go sobie będę odbierał. Nie? A żeby żyć, to ja muszę nie pić, bo jak piję, to po prostu to nie jest życie, to jest wegetacja. Dlatego tak, dla mnie wiara w Boga jest po prostu tą wiarą, która daje mi siłę do życia. A gdyby nie Bóg, to ja bym chyba nie żył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę.